Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Droga do najwyższej klasy rozgrywkowej prowadzi przez trzy etapy. W rozgrywkach pierwszej ligi uczestniczyć będzie 18 drużyn występujących w dwóch grupach. Ślęza zagra w liczniejszej, bo dziesięciozespołowej grupie B. W pierwszym etapie rozegrane zostaną mecze systemem mecz i rewanż, każdy z każdym. W drugiej części sezonu po cztery najlepsze drużyny z dwóch grup walczyć będą o miejsca 1-8 w klasyfikacji końcowej. Potem cztery czołowe ekipy zagrają systemem play-off o Mistrzostwo Ligi. Awans i prawo gry w Ekstraklasie kobiet uzyskają dwie najlepsze drużyny. Działacze Ślęzy deklarują, że celem zespołu w tym sezonie będzie awans do Ekstraklasy. Skład drużyny prowadzonej przez Radosława Czerniaka jest bardzo młody, lecz nie brakuje w nim zawodniczek z doświadczeniem z ekstraklasowych zespołów oraz reprezentacji Polski, takich jak Kinga Bandyk, Agnieszka Śnieżek, Monika Jasnowska czy Paulina Kuras. Oprócz tej czwórki do wrocławskiego zespołu w letniej przerwie dołączyła także Dorota Mistygacz z CCC Polkowice. Pierwszym rywalem Ślęzy będzie Dekorex Pabianice. Mecz rozegrany zostanie w sobotę 5 października o godzinie 18 w hali sportowej przy ulicy Wojciecha z Brudzewa. Wstęp jest bezpłatny. Wrocławskie koszykarki poznały także swojego rywala w Pucharze Polski. Rywalem Ślęzy w pierwszej rundzie fazy wstępnej będzie lokalny rywal z pierwszoligowych rozgrywek MKS MOS Karkonosze Jelenia Góra. Spotkanie rozegrane zostanie 30 października w Jeleniej Górze.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.